Domowa siłownia, marzenie wielu osób. Ale pytanie brzmi, co warto kupić, a co to tylko bajer, który zaraz wyląduje w kącie. Dzisiaj robię tier listę sprzętu, który przetestowałem przez długie lata treningów na siłowni. Będzie konkretnie i bez ściemy. Ustawimy je w pięciu kategoriach. S. Sprzęt obowiązkowy. A. Bardzo, bardzo przydatny. B. Fajnie go mieć. C. Tylko dla zajawkowiczów. I D. Bajery, które często zbierają kurz. Lecimy. Zwykłe gryfy, ja mam akurat olimpijskie, ale mowa tutaj też o tych, które mają trzydzieści milimetrów średnicy. Pakuję ciężar jaki tylko chcę, zapinam klamerki. Jeśli mam za mało bądź za dużo, dokładam, odejmuję. Jest to bez wątpienia ten sprzęt, który powinien być zakupiony jako numer jeden do treningów. Zdecydowanie tier S. Nie będzie zaskoczeniem również to, jak gryf bez namysłu, bez zbędnego gadania wrzucę również w tier S. A co my tu mamy? Ławeczkę, ławeczkę z serii Semi Pro. Oczywiście w pełni regulowana. Jest tutaj nawet skosik ujemny do wykonania. Każdy kąt, jaki tylko sobie chcecie, ustalacie. Fajna tapicerka, bardzo wygodna, moja najlepsza ławeczka, na jakiej trenowałem. Jaką mogę dać tutaj ocenę? No oczywiście nie inną jak S. Gryf łamany. Hmm. Powiem Wam tak. Przez ponad dziesięć lat na siłowni domowej go nie miałem i prawdę mówiąc nie odczuwałem jakoś jego braku. Teraz go mam, więc jest bardzo miło, bo często właśnie biceps czy triceps francuski sobie na nim zrobię. Ale ocena nie będzie to na pewno S K. Bardziej wskazałbym tutaj na A, a nawet i B, gdyż jest to bardzo fajna rzecz, jeśli jest, ale jeśli nie ma, to idzie bez problemu bez niego przeżyć. Gumy oporowe. I tutaj z listą pewnie mocno Cię zaskoczę, ale jest to mega niedoceniana rzecz i ja postawię to wysoko, z tego względu, że jest to rzecz, która jest tania. Jedna z najtańszych rzeczy, jaką mam na siłowni, a pozwala zrobić naprawdę fajną rozgrzewkę, przygotować mięśnie do ciężkiego dźwigania. No i kiedy gdzieś jadę, wrzucam po prostu to w plecak i przed jakimś basenem czy wyjściem szybka pompeczka, łap, tricepsik, klateczka i można wychodzić. Więc tier A wlatuje sobie tutaj aż miło. Suwnica na nogi. Powiem Wam tak. Jest to rzecz, która w treningu nóg jest naprawdę świetna, ale to tylko tak naprawdę podczas treningu nóg. Klatki tutaj nie zrobię, bicepsów, barków, pleców również tutaj nie zrobię.
Więc miało być bez ściemy, no i też bez ściemy będzie. Tutaj leci tier C, bo jest to rzecz, która może być fajnie jak jest, ale to tylko w momencie, kiedy masz na to wolne trzy i pół tysiąca złotych. W innym przypadku spokojnie zrobisz przysiady, wykroki, bułgary na sprzęcie, który miałeś w tier S, więc w tym, który powinieneś mieć już na swojej domowej siłowni. Ponownie hantle, tyle że teraz stałe, nieregulowane. Tutaj dla mnie, dlatego że je mam, mógłbym dać S-kę. Bez problemu, bo jest to świetna, mega wygodna sprawa, ale fakt, że są drogie, plasuję w kategorii B. Łapy do riga. Nie powiem, bo jest to fajna rzecz, na której powiosłujemy, powyciskamy we wszelkich możliwych płaszczyznach. Zrobimy uginanie na biceps, zrobimy nogi, więc jest to mega, mega fajna rzecz, ale też biorąc pod uwagę fakt, że są one kompatybilne z rigiem, to nie każdy będzie miał riga, ale jeśli macie riga, taka ty-, czysto teoretyczna sytuacja, jeśli macie riga, no to tutaj są fajne, ale te ćwiczenia, które zrobimy na nich, no to zrobię też na hantlach, na sztandze, więc daję tutaj B. Jeśli macie, spoko, ale jeśli nie macie, to spokojnie zamienicie sobie je na coś innego. Uchwyt landmine. Tutaj mamy zderzenie funkcjonalności z ceną. Cena nie jest wysoka, a funkcjonalność jest bardzo wysoka. I tutaj z czystym sumieniem daję kategorię A, bo jest to urządzenie naprawdę wielofunkcyjne, które pozwala zrobić całe ciało. Dałbym S-kę, ale to też jest to dla osób, które posiadają riga. No i jeszcze dodatkowo sztangę, ale z tym już nie będzie problemu, bo sztanga jest to pozycja obowiązkowa. Poręcze do dipów. Tutaj zrobimy klatkę, zrobimy tricepsy, a także zrobimy brzuch. I pewnie aby pokombinować, to można zrobić również inne ćwiczenia. To daję tutaj B, bo naprawdę fajnie mieć, ale obejdzie się bez nich. Mówię tutaj o tych montowanych do riga. Ale jeśli będziecie mieli suwnicę Smitha, która będzie teraz pozycją kolejną, macie wbudowane w zestawie, a ta suwnica jest to rzecz, która nie tylko ma poręcze do dipów, ma również drążek do podciągania, ma również stojaki pod sztangę, no i sama w sobie jest sztangą, tyle że na prowadnicach, więc tutaj stawiam ją na pozycji A, bo zapewnia mnogość ćwiczeń. Nie trzeba robić suwnicy, aby móc wyciskać sztangę, bo można odłożyć sobie ją tutaj na stojaku. Cena? Prawdę mówiąc w porządku. Jeszcze jak wrzucicie sobie kodzik rabatowy Kamil dwanaście, Leci Wam z automatu minus dwanaście procent, a to już przy tej cenie stanowi całkiem fajną kwotę. Zrobicie podciąganie, zrobicie klatkę, zrobicie nogi, zrobicie całe ciało, nie zajmuje dużo miejsca. Kolejny step. Zwykły, klasyczny stepik, który spokojnie wrzucam w ranking B. Wrzuciłbym A, gdybym trenował więcej ćwiczeń funkcjonalnych, ale jako że ćwiczenia funkcjonalne stanowią u mnie dwadzieścia procent treningu, tak stepik daję w kategorii B, bo odkąd go mam, jestem bardzo zadowolony. Raz, że pomiędzy seriami mogę sobie na nim usiąść, to dwa, wpletłem też w mój trening fajne ćwiczenia funkcjonalne, które dają mi mocno popalić. Kolejna niedroga rzecz, lecz fajna dla zdrowia, dla ogólnej poprawy naszej muskulatury, naszego ciała. Roller. Niedrogi, lecz przydatny. Kategoria B. Odkurzacz bezprzewodowy z regulowanymi końcówkami. Kategoria A. Bardzo przydatny, fajnie go mieć. Pozwala w łatwy sposób utrzymać czystość na siłowni. A jeśli o czystości mówimy, to puzzle na siłownię. Wiem, że jest to rzecz kosztowna, lecz prawdę mówiąc, jeśli chodzi o puzzle takie jak ja mam, jest to dwadzieścia milimetrów grubości, więc dwucentymetrowa bomba. Bezpieczeństwo podłogi macie tutaj zagwarantowane. I kładziecie to na zwykłą wylewkę zagruntowaną. Ona nawet nie musi być idealnie wypoziomowana. Nie kładziecie żadnego kleju, żadnych płytek, żadnej innej nawierzchni pod nie. Więc gdybyście mieli do zrobienia klej, pod, klej do płytek, płytki, bądź panele, parkiet, cokolwiek, to cenowo i tak wyszłoby to bardzo podobnie, a nawet i drożej. A tutaj już tą cenę macie wliczony profesjonalny wygląd siłowni, no i mega bezpieczeństwo i komfort podczas treningu. Więc ja tutaj wrzucam S, bo odkąd je mam, to mój trening, moja siłownia zdecydowanie skoczyła na wyższy level. Podobny do puzli jest podest, który z rigiem komponuje się tutaj idealnie. I taką samą idealną kompozycją jest do dźwigania, do strefy wolnych ciężarów. Po nim można bez żadnych zahamować prać ciężarem, obciążeniami. I to, ten podest może być użyty oczywiście bez podkładu, bez, bez puzli, które ja mam. I wtedy macie podest. Raz, dwa, trzy, dwa. Podest, który ma trzy na dwa plus ten języczek metrowy. Macie taki podest, który tak naprawdę może być całą waszą siłownią, posadzką na całą siłownię, bo to już jest miejsce, to już jest plac, który pozwala zrobić tak naprawdę minimalną, lecz funkcjonalną domową siłownię. A i ranking A, bo S-kę wrzuciłem puzzle, a jego daję opcjonalnie dodatkowo, lecz bardzo przydatnie na A. Statyw, jako że jestem influencerem, no to daję tutaj S-kę, bo jest to rzecz niezbędna, bardzo konieczna, aby robić content.
Kurczę, dajcie lajka, bo widzicie, jaki mam statyw. Drążek, lina, uchwyt. Tutaj daję eskę. W każdym z tych uchwytów, bo cechują się one niewysoką ceną, a bardzo dużą funkcjonalnością i możliwością zrobienia wielu ćwiczeń. I teraz przechodzimy do mojej ulubionej pozycji na siłowni, mianowicie wieża czterostanowiskowa. I tutaj jeśli chodzi o funkcjonalność, jakość wykonania ogólnie ćwiczenia, które mogę tutaj wykonać i przyjemność z ich wykonywania, no to gwarantowana eska. Ale cena, no nie da się ukryć, jest całkiem wysoka, jeśli chodzi o zastosowanie do domowej siłowni. Bo jeśli chodzi o cenę do siłowni profesjonalnych, komercyjnych, no to jest cena zupełnie normalna. To daję tutaj bez zastanowienia eskę. No ale do zastanowienia, jeśli chodzi o użytek domowych, jest tutaj cena. No bo kosztuje ponad trzydzieści tysięcy, więc jeśli chodzi o siłownię domową, no to jest to, no nie oszukujmy się, konkretny wydatek, ale mogę Wam i z czystym sumieniem również zaprezentuję Wam rzecz, która, jeśli chodzi o domowy użytek, to żałuję, że nie było jej na rynku wcześniej, bo dopiero teraz jest wyprodukowana i dopiero teraz jest dostępna. No to rzecz, która spokojnie może zastąpić to urządzenie na domowej siłowni, bo jeśli chodzi o komercyjne użycie, to oczywiście to nie ma do siebie podjazdu. Patrzcie na to. Jest to brama, nowość od Marbo Sport. Brama, która pozwala zrobić komplet ćwiczeń. Tak wygląda ona na zdjęciu, tak wygląda po złożeniu, jak widzicie na przebitkach. Robimy tutaj klatę na wszelkim możliwym ustawieniu, plecy, drążek, wyciąg dolny, wyciąg górny, tutaj klamry regulowane na każdej płaszczyźnie, klamereczki elegancko. Wszystko pracuje tutaj na wielu kółeczkach, przełożenie jeden do jeden, a także jeden do dwa pozwala zrobić naprawdę solidny trening. I tutaj powiem Wam tak, mam drążek, jeden ruchomy, drugi stały na rigu, mam też na suwnicy Smitha i ten drążek, który jest tutaj, jest idealnie wyprofilowany i nie wiem, czy na jakimkolwiek drążku robiło mi się tak dobrze podciąganie jak na tym. Naprawdę fantastycznie. I to, jeśli miałbym osobiście budować siłownię od zera, wziąłbym to jako pierwsze chyba urządzenie. Zastanawiałbym się, co wziąć. Czy stojaki, czy sztangę, czy może to jako pierwszy zakup. Totalne S w moim rankingu, bo jest to jedno z niewielu urządzeń, które mam na domowej i które miałem na domowej siłowni. Jak widzicie, mam ich trochę, które zrobią na mnie tak wielkie, pozytywne wrażenie. I teraz mój ukochany rig od Marbo Sport. Kawał solidnego, ciężkiego żelastwa z ogromem możliwości. Stojaki regulowane na trzydziestu różnych płaszczyznach. Landmine, stojak na obciążenia, stojak na sztangę, uchwyty do podciągania ruchome, drążek do podciągania, łapy do riga, stacja do dipów montowana w banalny sposób.
Wszystko tutaj naprawdę jest świetnie skomponowane, sam jego wygląd jest rewelacyjny. On tutaj bez zbędnego gadania daje eskę, ale dla niego świetną alternatywą albo alternatywą do tych stojaków jest rig, a mianowicie mówię tutaj o stojakach tych, które widzicie teraz na ekranie, które były przez długi, długi czas na mojej poprzedniej siłowni moim ulubionym narzędziem do asekuracji. Stojaki z możliwością odkładania sztangi na różnych poziomach, z dodatkową asekuracją w wielu sytuacjach ratowała, no, dosłownie mówiąc, moje życie. Nieduża cena, bardzo dużo możliwości, totalne S leci właśnie dla tych stojaków. Wyciąg góra-dół montowany do ściany, a także wyciąg góra-dół wolno stojący. Miałem przez ponad dziesięć, nie, przepraszam, przez ponad dwanaście lat montowane do ściany, a na wolno stojącym trenowałem przez około trzy lata. Jeden i drugi zasługuje na eskę, bo po stojakach, po ławce i po sztandze z hantlami wyciąg góra i dół uważam, że jest to baza do zrobienia kompletnego treningu. Dlatego leci tutaj S K. I tak wygląda moja lista. Tak patrzę, zerkam tutaj w kąt, w lewo, w prawo. Raczej niczego nie pominąłem. Jeśli dzisiaj miałbym ponownie składać siłownię, to wybrałbym to, co mam na liście S, a także na liście A. A resztę dodatki, te, które są na niższych kategoriach, kupowałbym w momencie, kiedy miałbym wolne pieniądze, ale S K i A w stu procentach załatwi potrzeby treningowe, także trening będzie elegancki i efektywny. A jeśli chcecie coś sobie z tej listy kupić, no to wbijcie na marbo ukośnik sport kropka p l, kod Kamil dwanaście i łapiecie dwanaście procent zniżki na cały asortyment. Dajcie znać w komentarzu, czy coś tutaj dla Was było mocno sprzecznego z moją listą i jakie są Wasze propozycje. Komentarz, lajeczek, subskrypcja. Widzimy się następnym razem. Hej!